Cześć, ja mam na imię Łukasz i witam na kanale Cloud Gaming Polska. 2 dni temu Microsoft ogłosił swoją nową inicjatywę, która nazywa się Retro Gaming pod logiem Xboxa i jest to usługa streamingowa, dodatkowa usługa streamingowa, dzięki której możecie ogrywać gry retro należące do firm, które wchodzą w skład Xbox Studios, czyli tych wszystkich studiów, które Microsoft w ostatnim czasie kupiło. No, co dużo mówić, zresztą widać to od razu na miniaturce, Retro Gaming Xboxowe jest wspierane przez Antstream Arcade. Właściwie jest to taki typowy white label, czyli Microsoft przykleił łatkę swoich rzeczy na usługę Antstream Arcade, menu czy widok jest praktycznie identyczny. No i też jakby w samej usłudze możemy dodatkowo dokupić sobie dostęp do wszystkich innych gier, które są dostępne w Antstream Arcade w ramach ich usługi, czy w ramach ich oferty, która jest dostępna na sklepie Xboxowym. No ale zobaczmy sobie, bo jest to dosyć ciekawe rozwiązanie, które, no co dużo mówić, przybliża gry retro, prawdziwe gry retro dla nowych graczy. Mogą sobie spróbować i zobaczyć, o co chodzi. Także lecimy z testem na żywo. Uruchomiłem to dosłownie na chwilkę, więc będziemy razem odkrywać różne ciekawe funkcjonalności. Zapraszam. No dobrze, to na początek może oficjalne informacje, które pojawiły się na blogach. Możemy je znaleźć w ogóle w trzech miejscach. Są dwie informacje na stronie Antstream Arcade, także tutaj mamy taką oficjalną informację z tego, jak to wygląda. Mamy też drugi, jakby specjalną zakładkę Retro Classics Powered by Antstream Arcade. Tutaj wyświetli nam się też film Xboxowy promujący tą usługę. No i dodatkowo jeszcze jest informacja na stronie Microsoftu i na ich blogu, że Retro Classic pojawił się w PC Game Passie i ogólnie można korzystać. Co ciekawe, cały komunikat nie jest czarno-biały, to znaczy pojawia się tutaj takie małe nadużycie w mojej ocenie, czyli możecie grać na konsoli, tutaj widzicie, jest ta zakładka, na konsoli Xbox przez Xbox App na PC albo streamować na urządzenia, które są tam wspierane. Natomiast tak naprawdę jest to w 100% usługa cloud gamingowa, to znaczy na PC i na Xboxa też musicie streamingować te wszystkie tytuły, więc nie ma tutaj tak, że gramy natywnie. No więc jest jak jest. I tyle, jeśli chodzi o informację klasyczną. Zobaczmy sobie, jak wygląda sam ten interfejs. Dobra, na początek musicie sobie zainstalować aplikację Retro Classic, to jest takie delikatnie mylące, ale podobne jest w przypadku Antstream Arcade, więc no tak naprawdę nie ma tutaj jakiejś wielkiej zmiany. No i klikamy Play. Tak jak widzicie, to 10 minut mi naliczyło, bo sprawdzałem sobie co i jak i czy wszystko funkcjonuje. No i przez chwilkę on sobie tutaj uruchamia całą tą aplikację, która będzie nam służyła za podkładkę pod właśnie tą usługę.
No i tak jak widzicie, menu jest dosyć znane, prawda? Może tutaj wyświetlę gdzieś zaraz z boku, jak wygląda to Antstream Arcade'owe, ale tu zmieniło nam się logo na Retro Classics. Challenge są takie, jak są w Antstream Arcade, achievementy są podpięte pod te Xboxowe. Mamy też w zakładce wszystkie gry właśnie możliwość przejścia do Antstream Arcade, wtedy przenosi nas do sklepu, gdzie możemy dokupić sobie dodatkowy dostęp. No ale zobaczmy tutaj, o co chodzi. Mamy więc, są też turnieje gier, które są oczywiście dostępne w ramach firm, które należą do Microsoftu, czyli na przykład taki Activision. Popatrzmy sobie coś, w co możemy sobie szybko zagrać, na przykład taki tenis. Proszę bardzo, mamy wszystkie fajne informacje, jest akurat, są challenge. No, dla części z Was może to jest nowe środowisko. Dla mnie nie ma tu nic nowego, bo z Antstream Arcade korzystam i no to wygląda praktycznie identycznie. No ale zagrajmy. Padzik jest podłączony. O, działa. Akurat podłączony mam kontroler od Luny, więc zobaczymy zaraz, jak to wygląda. Tu mamy ładnie opisane mapowanie na kontroler, na klawiaturę i ewentualnie instrukcję, jak grać w grę. No więc ogólnie przyjemnie. No i co? Uruchomiona sesyjka i lecimy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. O, nie poszło. Przesunę może kursor. Ciach. Ciach. Och, ograł mnie, widzieliście? No, jak widać, nie jestem najlepszym tenisistą. Bardzo przyjemnie gra działa. No ale u mnie usługi cloud gamingowe działają raczej solidnie, więc nie powinno być tu problemu. Antstream Arcade też działa wzorowo. Czy da się tu jakoś zrobić jakąś zmyłkę, żeby go chociaż pokonać raz? Jedne punkciki zdobyć? No, proszę, jaka wymiana. A można wejść w pole, nie wiedziałem, widzicie? No, trzeba przyznać, że poziom trudności godny tamtych czasów. Jest, dobra. Wychodzimy, <laughs> żeby nie przeginać. Quit game. A mogę tutaj wszystko padzikiem zrobić. No dobra, i tak to wyglądało. Zobaczmy sobie, jaki tutaj mamy MechWarrior 2, Pitfall. Całkiem przyjemny zakres tytułów, trzeba przyznać. Na pewno można... Cezar 2, proszę bardzo. To dopiero tytuł, co? No absolutnie. <laughs> Przypomniało mi się dzieciństwo właśnie. Strasznie dużo czasu spędziłem przy tej grze. Także przyjemny tytuł. A że dali strategię, to fajnie. Nie wiem, czy Cezar jest dostępny w ramach Antstream Arcade. Chyba nie jest, więc przyjemna sprawa. No i mamy oczywiście turnieje. I tak jak widzicie, turnieje dostajemy za te magiczne punkty. 50 jest wejście i możemy sobie działać. Jak zdobywamy te punkty, zapytacie? Chyba grając po prostu w gry, bo dostałem jakąś pulę za to, że grałem wcześniej, ale nie wiem dokładnie, wiecie. Nie sprawdziłem tego, więc może jeszcze będzie okazja. Tak jak mówiłem, teścik na żywo. Zobaczmy sobie, jakiś enter zrobimy. W końcu mam 1050. Nie wiem, co to za gra.
One Shot Rescue Run. Co tu mamy? Dynamit, fire, start. Gonimy. No dobra. 2, 1, go. Dynamit. Rescue. On coś tu robi. A, dobra. Dynamit. Dynamit? Nie, czyli musimy tu spaść. Zginąłem. <laughs> No, jak to mówią, nie we wszystkim trzeba być najlepszym. Poszło jak poszło. Proszę, są lepsi. No ogólnie doświadczenie typowo Antstream Arcade'owe, także chyba nie trzeba więcej pokazywać. Myślę, że będzie to już wszystko, wszystko rozumieć. No i tak to wygląda. No Microsoft użył to, co może, a więc pieniędzy, żeby przykryć Antstream Arcade swoją nakładką retro gaming i udostępnić w tej formie gry, które posiada. Ogólnie uważam, że to bardzo pozytywny ruch, to znaczy dostęp i zachowanie gier retro dla przyszłych pokoleń jest rzeczą ważną i taka forma jest jak najbardziej w porządku. Dochodzi oczywiście dodatkowy aspekt tego, że gracze starsi, którzy pamiętają te gry z lat swoich młodości, mogą dalej brać udział w challenge'ach, czyli to, co lubią najbardziej. No ale to z grubsza jest to samo to, co, znaczy dokładnie to, co uzyskujemy przez Antstream Arcade. Jedyne to, że tutaj mamy to w ramach abonamentu Game Pass, więc możemy się cieszyć tak jakby dodatkową funkcjonalnością i dodatkowymi grami, które możemy ogrywać w ramach streamingu. Należy jednak pamiętać, że jest to usługa cloud gamingowa, a ten przekaz jest taki troszeczkę podprogowy, moim zdaniem nie do końca jasny. W komentarzach w YouTubie pod filmem znalazłem tylko jeden taki komentarz, który o tym mówił, że szkoda, że wszystkie gry można ogrywać tylko przez chmurę i że nie jest to zbyt dobrze zakomunikowane. Natomiast ogólnie i tak spodziewam się, że dla większości nowoczesnych graczy większość tytułów będzie nie do przejścia. Nawet był tam taki jeden komentarz, że to nie są już gry retro, tylko to już są gry dla archeologów, także starożytne, prehistoryczne nawet tak było napisane, więc <laughs> dla kogoś, kto je pamięta z dzieciństwa, no może tutaj delikatnie zakuć, ale tylko trochę. Cytując film klasyczny, może pamiętacie. No i tak to wygląda. Jestem ciekaw, czy interesuje Was retro gaming od Xboxa, czy będziecie korzystać z retro giereczek. Ja uważam, że ogólnie ruch pozytywny. Lepiej tak, niż jakbyśmy w ogóle nie mieli dostępu do tych gier. Także ogólnie super. No jak widać, usługi cloud gamingowe cały czas mają coś świeżego do pokazania, a to ogólnie pozytywne. Dzięki wielkie, pograjcie sobie trochę. Cześć.